Dzień dobry, znajdujemy się w gospodarstwie rolnym Załoga na terenie województwa opolskiego, powiat namysłowski, gmina Wilków. Gospodarujemy tutaj statem na obszarze 800 hektarów, z tego połowa obszaru jest siana kukurydzą. W tym roku było zasiane 100% odmiany Grigri. Bardzo nam się podoba ta odmiana, ponieważ dużo sprzedajemy jej na kaszkę. Bardzo szybko oddaje wilgoć. Akurat dzisiaj jesteśmy w trakcie koszenia odmiany Grigri. Wilgotność na dzień dzisiejszy jest 16,7%. Plon w granicach 10 ton. Moim zdaniem odmiana kaszkowa typu Grigri jest bardzo dobra. Szybko oddaje wilgoć, bardzo dobra jest, parametry ma kaszkowe, więc myślę, że w przyszłym roku na pewno też wejdziemy w tą odmianę i będziemy ją siać. Co tu więcej dodać? Bardzo długo współpracujemy z firmą Lidea. Kupujemy nasiona od firmy Flora, ale z firmą Lidea też współpracujemy bardzo długo. Robimy dla nich poletka słonecznika, poletka kukurydzy. Mam nadzieję, że nasza współpraca będzie dalej dobrze szła. I co tu więcej dodać? No po prostu trzeba się do tej odmiany przekonać. Dziękuję ślicznie.